Od jednego do jedenastu, zaraz kichnę. Może nie kichnę. Zróbmy sobie test dźwięku. Działa. Powinien być tu. Co ty robisz? Co ty robisz? Kuźwa, co ty robisz? Boże. Wyobrażacie sobie, że jesteście na spotkaniu z ludźmi jakimiś i powiedzmy jakaś typiara ciągle gada, nie wiem, o tym, że o mój Boże, są takie wyprzedaże w Rossmannie i w ogóle i to, i tamto, i sram to, a mój facet to jest taki beznadziejny, bo nie chce mi kupować kosmetyków i wy po prostu bierze, bierzecie pisto- pi- pistolet.
Właśnie nie mam wina, nie kupiłam wina. To jest rzecz, której nie kupiłam, bo już bym nie udźwigła. Nie udźwignęła. Coś cię przerywa? A teraz jest okej?
Słuchajcie, mam nadzieję, że do zobaczenia jutro. Adios, bichachos. Oj, nie mogę. O, mogę.
Białek, bo ja tego nigdy nie zacznę i znowu mam czerwone i zgubione sto cztery kratki.
Nie, znaczy nie, wolałabym, żebyście nie wrzucali nudesów na osiemnaście plus, zwłaszcza, że to są osiemnaście plus memy. Co ty chcesz? Gdzie ja mam to podłączyć? Gdzie ja mam to podłączyć? W dupę, w tobie wsadzę w dupę. Ale tu mogę? To był Jerzyk? Nie, driver! Driver, ty jesteś nienormalny. <laughs>
Pozuj jak do katalogu mody.